Jest to uroczystość zorganizowana w ceremoniale wojskowym. Muszę przyznać, że pierwsza taka w Gdyni, związana z oznakowaniem obiektu w wyniku wpisania go na listę zabytków, tym charakterystycznym biało-niebieskim znaczkiem.
Sam zabytek jest w tym momencie chroniony prawem i właściciel obiektu jest zobowiązany wszelkie działania przy nim uzgadniać ze służbami konserwatorskimi. Oczywiście sądzimy, że tak jak do tej pory obiekt był zadbany, tak parafia nadal będzie o ten obiekt dbać. Jej projektantem był jeden z najsłynniejszych projektantów polskiego modernizmu, Marian Lalewicz, ale też elementy wyposażenia świątyni o morskim charakterze, w większości dużo bardziej współczesne od samej budowli pochodzącej jeszcze z lat trzydziestych, zasługują na uwagę. Jest to, jest to chyba jedyny przykład świątyni, której charakter tak bardzo nawiązywałby do morskiej tradycji miejsca.
Ksiądz pułkownik Jerzy Szacki i on to zainicjował ideę budowy kościoła garnizonowego w Gdyni. Natomiast samą ideę budowy zrealizował już ksiądz komandor Władysław Miego. I on to właśnie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przewodniczył budowie tej modernistycznej gdyńskiej świątyni. Po zajęciu Gdyni przez Niemców uczynił z tej świątyni magazyn stoczniowy. Po zakończeniu drugiej wojny światowej ówczesne władze komunistyczne ten stan rzeczy również przejęły i świątynia marynarska pełniła po wojnie funkcję magazynu pobliskiej stoczni marynarki wojennej i ten stan, ten stan rzeczy trwał do lat osiemdziesiątych, gdy o tę świątynię upomniała się Solidarność.